Chamstwo w państwie, coś się narobiło. Takie czasy. Jeden na drugiego będzie szczekał i pluł mu twarz. Jak ma podglądy, że chłopcy mu się podobają, to też trzeba ich wyrzucać. Bo ja hejtuję gejów. Bo ja nie lubię. Kopać ci zasadę takiego, że jądra ci odpadną. Jednego nie będziesz miał. I proszę się nie rządzić tutaj. Bo nie jesteś u siebie. W gościach jesteś. Śmierdzi od ciebie. Śmieszny to jest twoja matka. Ja taki cham. Twoja matka, jakby cię widziała, to by cię z szpitala by cię nie odebrała. Bo by się dowiedziała, że hejterem będziesz. Ale wstyd by było twojej polskiej rodzinie. Ale gówniarz jaki przyszedł na live'a. Kogo tu widzę, jakiś nieogarnięty typek. Idź mi stąd. Lepiej pizdu, bo śmierdzi od siebie. Z daleka. Ja też Sigmą byłem i będę. Sigma osoba zajebista.
Damian,
Tak?
myłeś się?